Siema, siema, Gothic 3. Stwierdziłem, że pogadamy sobie tutaj z resztą osób w Reddock i pójdziemy później czyścić wybrzeże. Co do dialogów myślę, że będę niektóre skipował, może jakieś nudniejsze.
Jesteś tu nowy. W ostatnim czasie do Reddock przybyło wielu uciekinierów, ale ciebie nie kojarzę.
Jesteś tu dowódcą?
Mam największe doświadczenie, jeśli chodzi o walkę z orkami. Przypuszczam, że to czyni ze mnie kogoś w rodzaju przywódcy tego miejsca.
Nosisz zbroję paladyna.
Byłem paladynem, zanim orkowie wygrali wojnę. Walczyłem za króla w ostatniej bitwie pod Vengardem. Teraz jestem zwykłym uciekinierem, jak wszyscy tutaj.
Powiedz mi więcej o wojnie.
Nie ma o czym opowiadać.
Dobra, to skipnę.
Kiedy my, paladyni, straciliśmy magiczną, staliśmy...
Jak mogę wam pomóc?
Jest wiele możliwości. Przejdź się po obozie i porozmawiaj z ludźmi. Musimy się przygotować do rewolucji w Cape Dan.
Tak póki nie zrobię u nich reputacji, to nie mogę handlować.
Opowiedz mi o tej rewolucji.
W miastach Myrtany rządzą orkowie, ale ukrywają się tam również buntownicy. Kiedy nadejdzie właściwy czas, wezwą wolnych ludzi i niewolników do walki. Jeśli chcesz nam pomóc, musisz znaleźć tych ukrywających się buntowników.
Reddock taki tutorial chyba.
Wypędziliśmy orków z Ardei.
A więc tobie to zawdzięczamy. Dobra robota. Od tej chwili wszystkim zajmą się nasi ludzie. Jeśli chcesz nam jeszcze pomóc, jest parę spraw.
Dlaczego tak uważam? Bo tutaj, nie wiem, te dialogi nawet to jest takie wprowadzenie. On opowiada tutaj wszystko, żeby mieć o co chodzi.
Jak się nazywa buntownik ukrywający się w Cape Dan?
Nie powiem ci, kto to jest.
Potrzebuję broni.
Tak jak my. Niestety jest pewien mały problem. Nasz ostatni kowal zginął w walce. Od tamtego czasu, jeśli znasz kogoś, kto mógłby zostać...
Znaleźć kowala.
Co wiesz o...
Nie więcej niż inni. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jedyny problem polega na...
Nie, nie.
Okej. Dobra, czy tam jest gościu w środku? Jest jakiś. To określ.
Jesteś lokalnym rzemieślnikiem, prawda?
Tak, dostarczam wyposażenie dla obozu.
Mogę u ciebie kupić broń?
Przepraszam, ale nic ci nie sprzedam. Mamy trudności z zapasami. Zostało nam ich już tylko dla siebie.
Może mogę jakoś pomóc?
Jeśli chcesz pomóc, pogadaj z Norrisem. Być może pozwoli.
W porządku. Jak mogę ci pomóc?
Potrzebujemy. Ktoś powiedział, że widział kowala. Może zgodzi się.
Nie mogę tego zabrać, prawda? Teraz będzie się patrzył na mnie. Ale spróbuję. Dlaczego nie?
Skradasz się jak jakiś złodziej.
Nie, co ty gadasz?
Parszywy złodzieju, dam ci popalić.
Może jakoś w nocy się uda?
A, nowy!
Czym się tu zajmujesz?
Dbam o nasze siły w Reddock. Cały czas ćwiczymy, aby jak najlepiej przygotować się do bitwy z orkami. Ten odgrodzony teren to plac ćwiczeń.
Pokaż mi, jak się walczy.
Dobra, pokażę ci, jak się posługiwać bronią.
Nauczysz.
Dobra, nauczy mnie bez problemu. Mam 30 punktów. Dobra, wszystko w siłę pakuję. Chociaż... Tak, no to jest potrzebne. Dobra, tyle na razie wystarczy.
Co mam dla ciebie zrobić?
Nasza kuźnia jest od wielu dni zamknięta. Jeśli przyniesiesz na...
5 paczek z bronią.
Tam, gdzie są orkowie,
Okej.
Walczycie ze sobą na arenie?
to najlepszy możliwy trening. Niestety orkowie są podobnego. Wysoko cenią wojownika.
Jak do...
Wyzywasz kogoś na pojedynek i spotykasz się z nim na arenie.
No tak jak nawet tutaj, nie?
Walka zaczyna się, gdy tylko wejdziesz na plac boju.
I to wszystko?
Chłop nam tłumaczy zasady areny od samego początku.
Nie jeśli walniesz leżącego...
Dobra, ja bym chciał, żeby Koper mi towarzyszył, ale on ma halabarda, on też chyba walczy z tego co pamiętam.
Na twoim miejscu nie zapuszczałbym się zbyt głęboko do tych jaskiń.
Czym się tu zajmujesz?
Stoję na warcie. Obserwuję południowe wyjście z Reddock. W wolnym czasie trenuję na arenie.
Chociaż może najpierw tego Coopera byłoby łatwiej.
Hej, wyglądasz na osobę, której zdarza się oberwać. Co powiesz na mały pojedynek na arenie?
Chcesz stanąć przeciwko mnie?
Tak naprawdę to nie. Jesteś tu wśród przyjaciół. Potrzebny mi No dobra.
Spotkajmy się na arenie. Nie wiem, czy to się uda, ale...
Chodź tu.
Pokaż mu!
Ten chłop spamuje.
Pamiętaj o blokowaniu.
To tymi krótkimi atakami mogę. Czy krótkimi, szybkimi, no. On szybko macha tym mieczem. Dobra, próbujemy jeszcze raz.
Chodź tu.
Hej, ludzie!
Opuściłeś arenę.
Walka!
Natychmiast przestań.
Nie no, bez sensu. Wyrzucił mnie z areny.
Ale jest do zrobienia. No, jesteśmy blisko. 160 HP tylko. Trochę potek poszło.
No dalej! Walcz, dasz radę!
Dobra, jeszcze jedna, ale będzie towarzysz, to on się przyda. Nie jest potrzebny. O, udało się.
Nic tu nie ma.
Szkolenie bojowe otrzymane. Co to jest szkolenie bojowe? Mogę używać takiej tarczy. Zawsze coś. Szkolenie bojowe. Pogadajmy z nim.
Wygrałeś walkę. Dobra robota, masz talent. Jeśli będziesz kiedyś potrzebował towarzysza, który walczyłby u twego boku, pamiętaj o mnie.
No będę pamiętał. Ty potrzebujesz mieć jakikolwiek sprzęt na sobie teraz, a nie masz. A to teraz? Do Ardei chyba polecimy najpierw. Później po niego przyjdę. Może ja zaraz nie zginął. Widzę, że tutaj zwiadowca się mną interesuje. Następna hita. <laughs> No właśnie. Właśnie o to chodzi. Dobrze zrobiłem save. Dramat byłby w innym przypadku. Dobra, mamy stówkę. Tu jeszcze jakiś świr. Zrobiliśmy to, co trzeba było tutaj zrobić. Niech oni się teraz rozłożą na swoje miejsca.
Nie ma tu nic więcej.
Łapy precz!
Dobra, mam lepszy pomysł. Ja to wczytuję. Niech oni walczą. 200 expa czy tam nie jest warte. No, ale to jest to warte. Idę ich okraść. To jest lepszy pomysł. Trzeba się go pozbyć. Żeby oni stąd wyszli. Dobra, niech idą stąd jak najdalej. I tego się jeszcze pozbędę. Wtedy oni pójdą tam. No dobra, tu się wszystko ogarnęło.
Do zobaczenia.
Zobaczmy, czy możemy z tymi...
Uważaj na siebie.
Nie, nie może. Może z tym.
Dobrze, że buntownicy już tu są. Mam nadzieję, że orkowie zostawią nas jeszcze przez jakiś czas w spokoju.
Jak się trzymasz?
Na razie dosyć dobrze. Dziękujemy za pomoc.
Nie ma sprawy, też nienawidzę orków. Taka moja natura.
Tak, przy okazji, możesz nam jeszcze w czymś pomóc. Niedawno przyszedł do nas stary człowiek i poprosił o pomoc.
Gdzie go znajdę?
Wydaje mi się, że poszedł na plażę do rybaków.
Dobrze, zobaczę, czy nadal tam jest.
Okej. On tutaj mówi, że nie lubi orków, ale możemy przejść po stronie orków.
Czy sytuacja w wiosce poprawiła się po jej wyzwoleniu?
Daj mi odetchnąć, to była prawdziwa masakra. A na dodatek ktoś wykorzystał zamieszanie i nas okradł. Twoi ludzie zabrali wszystko. Te sukinsyny nie zostawiły nawet odrobiny jedzenia.
Nie macie nic do jedzenia.
Rozejrzyj się tylko. Większość okolicznych farm została zniszczona. A rybacy z wybrzeża, co będzie dalej?
Jaki nasz los? O nie.
Jest tu dla...
Zapytaj miejscowych. Myślę, że rycerz Rolet z pewnością.
Okej, z roletem.
Doszły mnie słuchy, że myśliwy Marsden.
Mogę wam jakoś...
Może mógłbyś coś zrobić. Możesz iść do chat na wybrzeżu. Możesz pomóc im zbudować nowe łodzie.
Dlaczego nie zrobisz tego sam?
Nie mogę opuścić tego miejsca.
Jasne.
A, wpis w dziennik.
Pokaż mi.
Dobra, to on tutaj ma. Ja nie mogę. A nie mogę podejrzeć jakie wpisy. Sprawkę z chrząszcza mam. Ja nie wiem, czy ja chcę to brać. Dobra, idę do tego roleta jeszcze.
Człowieku, ale jestem głodny.
Dobra, szukam roleta. I tego myśliwego.
Do zobaczenia. Trzymaj się.
Plus rybacy. Także questów mamy teraz sporo. Nie ma co narzekać. Marcen?
Zrobię sobie przerwę.
O, jest.
Cześć, kim jesteś i co robisz w tej wiosce?
On wygląda.
Jestem miejscowym myśliwym, kopię też rudę i sprzed. Czasami czyścimy
Potrzebujesz pomocy? Szukam.
Tak, nie obejdzie się bez pomocy. Nie.
On nie zapłaci.
Tak, z pieniędzmi teraz ukaż.
Wykonaj moje zadanie, a wtedy cię czegoś nauczę.
Okej.
Co mam zrobić?
Rybak mieszkający blisko Ardei na dole powiedział, że wokół jego chaty kręcił się duży okaz.
Problem z dzikami.
Pozbądź się tej bestii.
Poradzę sobie.
Dobra, zapolować na dzik. Jest rolet.
Nauczysz mnie walki.
Piłę wpakujemy.
Witam. Jestem tu nowy i szukam pracy.
Witam.
Może masz coś dla mnie? Nie pogardziłbym złotem?
Witaj, nieznajomy. Przyszedłeś.
Te prace.
Moim obowiązkiem jest zapewnienie bezpieczeństwa mieszkańcom Ardei. Dodatkowa para rąk zawsze się przyda. Mam nadzieję, że radzisz sobie z mieczem, będziesz musiał przelać trochę krwi.
Ciekawy, ciekawy.
Czemu jest tu tylu bandytów?
Zanim przybyli tu orkowie, wielu rolników miało swoje pola na... Wojna zabrała im wszystko. Reszta mieszka w górach i mam tylko nadzieję, że...
Jest coś, co mam zrobić?
Najpierw zniszcz patrol orków, który znajduje się w pobliżu Reddock. Jeśli dasz radę, dostaniesz ode mnie trochę złota. A potem porozmawiamy.
Wybiórkowy patrol. No nie jest to łatwe zadanie. O.
Dzień dobry, co robisz?
Pomagam alchemikowi w pracach domu.
Czy to twoje główne zajęcie, czy robisz coś jeszcze?
Przed wojną byłem szewcem, lecz przybyli orkowie, a liczę na to, że uda mi się jednak zabrano.
Szewc to dobry zawód.
Porozmawiamy później.
Mhm. Możemy pulpit sprawdzić.
Tu jest napisane coś o alchemii. Cześć, widzę, że jesteś tu miejscowym alchemikiem. Możesz mi sprzedać jakieś mikstury?
Witam, mogę ci sprzedać.
Tam.
Wyglądasz na zmieszanego. Co się stało?
Cóż, niedawno poszedłem do naszego kowala i przypadkowo upuściłem notatkę. Wiatr wywiał ją na dach kuźni. Może coś wymyślisz i dam ci za to kilka miks.
Spróbuję ci pomóc.
No, niezłe zadanie.
Skupuję, że...
Tak, zdecydowanie.
Zaraz będę na dach leciał.
Co do grzybów, potrzebuję ich do ważenia unik.
Jakie grzyby cię interesują?
Na początek 10 sztuk żabiego korzenia. Niektóre z nich nazywa się też czar.
Rozejrzę się za tymi.
W porządku, przyjdź do
Dobra, znajdę grzyby, to
Pokaż mi swoje.
mocy jak na grzyb. Coś w tym jest. Boję się podnieść tej fiolki, że się rzuci na mnie. Go okradam.
Uważaj na siebie.
Wilk tu dalej siedzi. To jest.
Cześć. Mogę zamówić alkohol i coś do jedzenia.
Oczywiście. Masz czym zapłacić?
Jasne, ile?
110 sztuk złota za wódę i 20 za posiłek.
Poproszę. Fu, ohydna ta woda. Skąd masz to świństwo?
Chcesz coś lepszego. Jaka cena, taka jakość. Lepiej bierz, co dają. Nie narzekasz.
Nieźle.
Pokaż mi.
Worek soli.
Masz coś lepszego do picia?
Tak, trok, klarowny trunek.
Sprawdźmy. Nie będę pił sam, może dołączysz?
Mogę się w sumie dołączyć. W końcu lepiej się pije w grupie.
Uuu. Co zapowiada teraz?
Świetnie. Od razu lepiej smakuje. Czy coś cię dręczy?
Czy to takie oczywiste? Obiecuję, że nikomu nie powiesz.
Oczywiście. O co chodzi?
Chodzi o miłość, która jest nieodwzajemniona.
W czym problem?
Kochałam się w Ramseju, lecz on nawet nie zwraca na mnie uwagi. Nie wiem nawet, co teraz zrobić.
Ubrać się porządnie.
Może powinnaś o nim zapomnieć.
Chciałabym, ale po prostu nie potrafię. Może ty wiesz, jak mogę go wymazać z pamięci.
Spróbuję ci pomóc.
Byłabym niezmiernie wdzięczna.
Coś wymyślimy, ale ciekawe, co jest w wpisie.
Chyba nie.
Coś taki smutny.
A z czego mam się cieszyć? Mieszkałem tutaj z moją żoną. Potem jednak zaatakowali orkowie. Raczej żaden ze mnie.
Zostałeś sam.
Miałem jeszcze brata Johana. Lecz
Przykro mi to. Mogę ci pomóc zająć się orkami.
naprawdę zrobiłbyś.
Oczywiście, ale nie za darmo. Ile mi zapłaci?
Krucho u mnie z pieniędzmi.
Za darmo nie jestem.
Poczekaj.
To jest na zabicie orka.
Nie mam kasy.
Co możesz mi zaoferować?
Mam ciuchy od mojej.
I co mam z nimi za...
Ciuchy od
Z pewnością ci się przyda. Te ubrania są grube, wytrzyma. Dam ci też topór. Dziedzictwo.
W porządku. Nie wiesz, gdzie znajdę orków, którzy zabili twoją...
Wyśledziłem obóz na wybrzeżu. Usłyszałem, że...
Utarł.
Zajmę się tym.
A, byłbym zapomniał. Czy mógłbyś ją odzyskać?
Dobrze. Miejmy nadzieję, że...
Ale podoba mi się zadanie. No jest ciekawe. Zabić orka, jakąś zbrojkę nam załatwi.
Zrobię sobie przerwę.
Cześć, jesteś tutaj kowal.
Tak, jeśli
A ty może masz przepis?
Tak, oczywiście. Mam prawie wszystko. A jeśli potrzebujesz mikstur, pomów z moim przyjacielem. Znajdziesz go w chacie na...
Pokażesz. Widzę, że
On tutaj ma
Cóż, czasy są ciężkie.
rzadki, unikalny, rzadki topór.
Może mogę ci w czymś pomóc?
Pomoc mi nie zaszkodzi. Mam pomysł na biznes. Wiem, jak stworzyć nowe tarcze, ale potrzebuję komponentów. Zdobędziesz dla mnie drewniane popsute tarcze.
A jak mogę je zdobyć?
Cóż, złoto teraz jest tylko problemem. Słuchaj, mam teraz jeden, jeśli mi pomoże, to
Co to?
Przepis.
niespodzianka.
No dobrze. Ile potrzebujesz tych tarcz?
Sztuk
Zobacz.
5 sztuk tarcz jakichś starych.
Jak ci się żyje, kiedy...
W sumie to orkowie mnie podczas wojen.
Dobra, nic się nie chcę nawet u niego uczyć, tak nie mam punktów nauki. Dobra, pójdę do tych rybaków teraz. Tego dzika upoluję.
Słyszałem, że masz problem z dzikiem.
Tak, jest nie tak daleko stąd, po drugiej stronie tej drogi. Zabij to stworzenie.
Po to tu przyszedłem.
Możecie zbudować nowe łodzie.
Wydawało mi się,
Orków już nie ma. Przegoniliśmy. Handlarz wysłał mnie do ciebie, żebyś zbudował nowe.
Cóż w tej sytuacji, nawet gdy orkowie nie mamy nawet, nie zgadnę.
Drewna, że
W pobliżu chaty leży dużo drew.
Mówisz o tym drewnie.
W porządku.
Specimen znów.
Chwilkę się zrelaksuję.
I tu jeszcze jest ten gościu do gadania. A, jeszcze mamy Lardo. I bym w sumie tego Lardo... Dobra, biorę ten kostur i zwój.
Nie mam zbyt wiele czasu. Daj mi kostur i zwój.
Wpierw chciałbym ocenić wartość twojego miecza i łuku, by zobaczyć, który zwój będzie stanowił ich równowartość. Cóż, z daleka wyglądały jakoś tak lepiej. Okuty kostur, jeden swój świat.
Miecz był niedawno ostrzony.
Dwa zwoje światła.
Kogo chcesz oszukać? Masz torbę pełną zwojów.
No dobra, niech ci będzie.
Może tą truciznę wezmę?
Ciżne. Tak, to powinno... Na kim? Albo na czym mogę...
Hej, uważaj na to, co robisz.
Więc mam teraz kostur i...
Tak, ale proszę, posłuchaj.
Nie potrzebuję już nic.
No cóż, więcej tak już niestety nie był on zbyt szczególny. Pewnego dnia znajdę idiotę, który sam będzie nalegał. Tamten wygląda, jakby miał go cały.
Nie wiem, dziwne to było ta wymiana.
Jasne.
Dobra, są kręciołki.
Dzień dobry. Wyglądasz na wykończonego. Stało się coś złego?
Może to będzie szczęśliwy dzień, mój przyjacielu. Byłem gubernatorem, ledwo udało mi się przed nimi
A czego ode mnie oczekujesz?
Dobra, jaki on ma tutaj problem?
Zabij orków, jeśli to zrobisz.
Zobaczę.
Mam taką nadzieję.
Muszę już iść.
Żegnaj.
Zabij orków w Cape Dun. Super. Super zadanie. Dobre na start. Dobra, idę po Coopera teraz. Mam nadzieję, że Cooper będzie miał itemy.
Chcesz walczyć u mego boku?
Zapowiadasz się obiecująco. Musisz tylko zdobyć trochę. Pójdę za tobą wszędzie i kiedy już nie będziesz mnie potrzebował.
Chodź ze mną.
Dobra, bierzemy go. Najpierw może wyczyszczę tutaj te... Spróbuję wyczyścić te tunele. Przydałby mi się teleport. O, bez sensu. Chyba zasięg jest zbyt mały jednak tej broni. Ewentualnie gobliny są zbyt silne. Dobra, może sobie daruję jeszcze to miejsce. W takim razie wracam do Ardei. Jest i duży dzik.
Pokazałeś mu.
Przydałby się umiejętność skurowania. Dobra, wracamy do Ardei.
Zabiłem ogromnego dzika. Już nie będzie zagrażał rybakowi.
To prawda. Czy tylko żartujesz?
Oczywiście, że to prawda. Jeśli chcesz, możesz sam pójść i zapytać rybaka.
A żebyś wiedział, że zapytam. Jesteś tu nowy, nie ufam ci. Wolę to sprawdzić.
Jesteś tu nowy.
Przejdę się tam jutro rano.
Wiem, że jestem tu nowy.
Zapytam więc rybaka, co i jak. W międzyczasie możesz się tu rozejrzeć lub trochę przespać. Przyjdź jutro po nagrodę, jeśli oczywiście to zrobiłeś.
Jak headshoty siadają, no to fajne obrażenia. Dobra, on teraz już pada. Nie będę go tak dobijał. Zjeżdżam z kostura.
Hehe, ale mu dokopałem.
No sporo strzał zużyłem. To uważam, że się opłacało. No, sprawdźmy ten pancerz. To beznadziejny. Kogo my tu mamy? Ebold.
Uważaj na siebie.
Dobra, dużo pogadaliśmy. Czek.
Ahoj, marynarzu! Żeglujesz ku wspaniałej przygodzie?
Masz tu niezłą wieżę.
Tak, <laughs> w sam raz dla takiego starego wilka morskiego jak ja. Ale wierz mi, to niebezpieczna okolica. Wszędzie pełno szczurów okrętowych. Nie dadzą staremu wilkowi morskiemu odrobiny spokoju.
Widziałeś jakichś orków?
Niech mnie uchowają niebiosa.
Dobra, nas to nie interesuje.
Te szczury okrętowe nie będą cię już więcej niepokoić.
A, wiedziałem, że mi pomożesz, marynarzu. Nie mam zbyt wiele, ale przyjmij tę nagrodę. Trzymaj się!
Pokaż mi swoje towary.
Ubranie farmera. Zajebiście. Uważajcie na przyspieszenie. Zobaczcie, mam takie coś, takiego modzika, który pokazuje mi, gdzie są rzeczy. Gdyby nie on, nie wiedziałbym, że tutaj jest kamień teleportacyjny. A tu mamy jakiś kamień. Nie wiedziałem o tym kompletnie. Że fajnie, że są takie mody.
Co my tu mamy?
Krzywą bestię mniej.
Wow. Super.
Hehe, ale mu dokopałem.
Ten Cooper to jest nieśmiertelny. Nie no, nie jest, ale no daje radę. Bez niego to by nie było tak łatwo. Naprawdę, tyle elementów bym nie znalazł. Znaczy, dobra, no okej, jakiś bełt, ale tyle elementów bym nie widział, no bo ja tylko nie widzę, które mogę podnieść. Bez tej modyfikacji byłoby ciężko. Dobra, idę w stronę Coopera, on jest w stanie tego gościa zrobić. Dobra, dobijamy tych gości. Łucznika idę wpierw. Dobra, i zostaje nam jeden.
To też go zatruję. To jest głupi pomysł.
Słabo może?
Dobra, pięknie. Super pół życia. Kodeks pirata, strona pierwsza i mapa skarbów. No dobra. Pięknym akcentem w tym pięknym miejscu żegnam się z wami. Dzięki za oglądanie i do następnego. Hej.